Biało-czerwono-niebieska ścianka, jednak próżno na niej szukać emblematów partyjnych Prawa i Sprawiedliwości. Karol Nawrocki, spotykając się ze zwolennikami w Lesznie, podkreślał kilkakrotnie swoją obywatelskość, dziękując jednocześnie PiS-owi za poparcie.
Musimy wygrać dzisiaj razem, bo prawdziwy przywódca, prawdziwy lider nie mówi, drodzy Państwo, tak jak mówi wice-Tusk. Sam stoi z tyłu, udaje, że nie jest w partii politycznej, choć jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Ja nigdy nie byłem w żadnej partii politycznej, drodzy Państwo. Jestem kandydatem obywatelskim, a Prawu i Sprawiedliwości bardzo dziękuję za poparcie. Ponad 8 milionów wyborców, największa partia w polskim parlamencie. To odwaga i odpowiedzialność za Polskę, że gotowe było Prawo i Sprawiedliwość poprzeć kandydata obywatelskiego i bezpartyjnego, drodzy Państwo.
Karol Nawrocki, kandydat na prezydenta, suchej nitki nie zostawił na rządzie Donalda Tuska, nawołując premiera przy aplauzie sali, by podał się do dymisji. Z jednej strony mówił o jednej Polsce, a z drugiej stale podkreślał podział na my i oni. Oni chcą wpuścić do Polski migrantów, oni chcą Zielonego Ładu, oni nie chcą, by Polska była liderem w Unii Europejskiej. Oni wprowadzają do szkół liberalne idee i opierają swoje rządzenie na tabelkach i wydrukach z Excelu. Tu nawiązał do leszczyńskich spraw, planowanej likwidacji SP1 i trzech przedszkoli oraz zawieszenia oddziału neurologicznego w szpitalu w Lesznie, który notabene jest zawieszony nie dlatego, że jak mówił kandydat na prezydenta, nie opłaca się go prowadzić, ale dlatego, że nie ma lekarzy chcących tu pracować. Karol Nawrocki powiedział ludziom, którzy przyszli na spotkanie, to co chcieli usłyszeć o wielkości narodu polskiego, stworzonego do wielkich rzeczy. To idee prosto z romantyzmu.
Potrzebujemy, drodzy Państwo, rozmachu dzisiaj i naprawdę upartych wizjonerów. Ludzi, którzy w Rzeczpospolitą wierzą, którzy ją rozumieją, którzy kochają tą ziemię i wiedzą, jaką wielką wartość niesiemy w naszych genach, drodzy Państwo, i jaki mamy genotyp. My jesteśmy narodem stworzonym do inwestycji wielkich, przełomowych, tak, takich jak Centralny Port Komunikacyjny, takich jak wiele programów, które miały zmienić naszą Rzeczpospolitą, zrównoważonego rozwoju, programów skierowanych do lokalnych społeczności, także tych programów, które przez wiele lat pozwalały, drodzy Państwo, waszej ziemi, samemu miastu Leszno, ale także całemu regionowi rozbudowywać sieć dróg gminnych, sieć dróg powiatowych. My tego potrzebujemy, bo jest jedna Polska.
Jeśli w starej gazowni byli przedsiębiorcy, to wiele wskazuje na to, że skoro kandydat na prezydenta mówi o podatkach i deregulacji, to może wzbudzić ich niepokój. To prerogatywa rządu i parlamentu.
Leszno, drodzy Państwo, to jak widzimy Miasto i region ludzi wielkiego entuzjazmu do Polski z jednej strony, wspaniałych polskich patriotów, ale też miejsce i miasto ludzi bardzo przedsiębiorczych. Wiecie co Państwo, pomyślałem sobie, gdy przyglądałem się strukturze zatrudnienia państwa miasta, że my jako naród i nasi mali i średni przedsiębiorcy, którzy naprawdę od roku 89 w ciężkim czasie transformacji ustrojowej odpowiadają za to, że Polska niezależnie od rządów od 35 lat wzmacnia się pod względem budowania polskiego PKB i naszego, drodzy Państwo, dobytku narodowego. Tak, dzięki małym i średnim przedsiębiorcom, którzy często nie potrzebują wcale pomocy państwa polskiego, często potrzebują po prostu spokoju. Chcą pracować i nie chcą poruszać się w gąszczu kolejnych podatków, kolejnych przepisów, drodzy Państwo, i kolejnych ograniczeń, które niszczą ich przedsiębiorczość i ten zmysł przedsiębiorczości. Wszyscy dzisiaj czekają na poważny, a nie na polityczny, drodzy Państwo, ten zapowiadany przez premiera Donalda Tuska system deregulacji. I jak będę prezydentem Rzeczpospolitej, to naprawdę będę pilnował tego, drodzy Państwo, aby gąszcz przepisów i podatków nie niszczył małych i średnich przedsiębiorców, a państwo polskie było aktywne wtedy, kiedy przedsiębiorcy tego potrzebują.
Dla przypomnienia, regulacje wprowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość, zwane Polskim Ładem, do dziś spędzają sen przedsiębiorcom. Chodzi o składkę zdrowotną, która de facto jest dodatkowym podatkiem zdrowotnym, bo uzależniona jest od dochodu przedsiębiorcy. Co to oznacza w praktyce? Z jednej strony przedsiębiorca płaci podatek z tytułu PIT, a z drugiej każdego miesiąca składki do ZUS, także uzależnione od dochodu. Im wyższy dochód, tym wyższe składki. Inna sprawa, że rząd Donalda Tuska mimo obietnic przedwyborczych nie zmienił tych przepisów.